Dzień dobry. Dzisiaj druga część o narzędziach. Więc oprócz tego plecaka, co pokazywałem, to mam jeszcze taką walizeczkę, taką skrzyneczkę, w której wożę narzędzia, które no, się nie wykorzystuje na co dzień, ale jak potrzeba na jakąś tam robotę, no to idę do bagażnika, otwieram, wyciągam i wkładam do plecaka, nie? I się tam coś robi. Co ja tam mam? No to tak, <clears throat> kłódki mam. Kłódki mam, 3. Łańcuch mam. Po co to? No niestety, <laughs> ale to pomimo, że to Szwajcaria, to na budowie nie pracują tylko i wyłącznie Szwajcarzy. Pracują też inne nacje i Polacy też pracują, więc niestety, ale kradną. I to nie sporadycznie, tylko nagminnie. Więc te kłódki wożę po to, żeby zamykać wszystko na kłódkę. A ten łańcuszek to jest po to, że jak idę na przerwę i zostawiam narzędzia tam, gdzie pracowałem, to nie dość, że zamykam na kłódkę, to jeszcze przywiązuję łańcuchem <laughs> do czegoś tam, żeby mi nie zaiwanili całego. <laughs> Teraz tak, taką piłkę tu mam, o. To tam się czasem może przydać taka piłka, gdzieś coś, rurkę ciąć. Tu mam poziomicę laserową. Zatyczki do uszu. Czasem BHP-owiec wymaga, żeby mieć zatyczki do uszu przy cięciu flexem. Lampy. Z lampami zawsze jest na budowie problem. Jedną mam taką, drugą taką z akumulatorem, no można bezprzewodowo. Tutaj co mam? Tutaj mam zestaw takich różnych bitów i tak dalej. Tu mam dalmierz laserowy. Taki. No to się przydaje tam gdzieś czasem, jak trzeba zmierzyć, ile kabla potrzeba, czy coś, ile metrów, to pach, pach, szybko idzie, nie? Tu mam taką wkrętareczkę. Bardzo fajna wkrętareczka, nie firmowa. Chińska, ale bardzo fajnie się sprawuje. Można ją kupić w sklepie internetowym Lidla w Polsce. Kosztuje chyba jakoś 80 zł. Teraz tu mam takie rozwiercaki dwa. To się przydaje często. Gdzieś coś rozwiercić, puszkę powiększyć, dziurę nawiercić. No to taki śrubokręt tam z grzechotką. Tu wiadomo, po raz kolejny badaczka prądu. Tutaj jakieś klucze mam.
Większy młotek taki. Czasami trzeba wbijać na przykład kotwy do betonu, to takim małym to nie idzie, to trzeba mieć większy wtedy. Tutaj co? No tu mam te. Tutaj mam różnego rodzaju wiertła. Czasem gdzieś coś trzeba nawiercić. A nie ma. Tu mam taki przyrząd, to może z dwa razy używałem. To jest też do cięcia, tylko do cięcia rurek plastikowych. Taki mam mały śrubokręt. Czasami się przydaje, czasami gdzieś trzeba coś dokręcić, jest bardzo mało miejsca. To się przydaje. Tutaj tam klucze zapasowe. Taki klucz. Tu scyzoryk szwajcarski. Latareczka jakaś, klucze. Tutaj taki winkel. Nie wiem, jak to po polsku się nazywa, zapomniałem. Jak się tam czasem tnie jakieś kanały czy coś, to żeby prosto zaznaczyć, nie? To się przydaje. No i to ogólnie, no to tyle. W drugiej części narzędziówki elektryka. Pozdrawiam. Do następnego razu.